I'm never gonna live, never gonna give, never gonna die your way, fuck no, go away. Never gonna cry, never wonder why, never gonna change, no, say it, what? Never understand, never give a damn, never see it through your eyes, fuck you, no way. Never understand, never lend a hand, never see it through my eyes. There's a fire within, hate to admit it, but I always knew violence.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Frytar.pl. To już jest trzeci odcinek Stalkera. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie skończyliśmy, w bazie Czystego Nieba. Dzisiaj naszym głównym celem będzie... Oj, jestem teraz za daleko, musimy wrócić na bagna mapą. Dzisiaj naszym celem będzie, o, podbicie ich głównej bazy. Więc uzbrojenie się nie zmieniło, zrobiłem tylko parę misji pobocznych, których nie musieliście oglądać, bo były to misje standardowe wręcz dla RPG-ów, czyli przynieś, oczyść.
А все же хочется иногда узнать, ради чего мы.
Zamieniam się w słuch.
Idziemy sobie już na bagna. Kurde, źle kliknąłem. Spalon... Aha, dobra, poczekajcie. Gdzie my chcemy właściwie iść? Jesteśmy tutaj. Tak. Co to jest? To jest mutant? Mutant. Tutaj czy... No, ze spalonego gospodarstwa jakoś trzeba byłoby iść. Spalone gospodarstwo. Spalone gospodarstwo. Tak, chodźmy. A to lecimy na trzecim ludziska. No. Lecimy, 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 lecimy. Tylko nie wiem, czemu zawsze mi wyjmuje lornetkę. Bierzemy pistola.
Czego chcesz?
Niczego. Jakoś dziwnie mikrofon mam cicho. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. Szły sobie w tamtą stronę. Lecimy już powoli na tamtą miejscówkę. Amunicja. Jako tako. 80, 97 sztuk. Powinno starczyć. Na razie. Tutaj mamy jakiś towar do zdobycia. Ja sobie to tylko szybko wezmę. Się może przydać. Tutaj gdzieś między skałami to powinno być. Tutaj gdzieś, tak? O, jest, jest. Mam cię. Naprawdę wódka? Dobra, zawsze coś. Kryjówka od... Mamy już tą schowek? Tak to się chyba nazywało, schowki.
Mamy tą bazę ich, ale... To jest czystej ciekawości, gdzie są nasi towarzysze? Jacyś. K, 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 K. F5. Możemy to spróbować sami oczyścić. Czekaj, jedną rzecz sprawdzę. Wczytaj. Dobra. Spróbujemy to sami oczyścić. Dużo ich tu. Nie wiem, jak to zaatakować. Ja bym potrzebował jakieś wsparcie jednak. Bo sam to tak odbijać. Może tędy jakoś byśmy poszli. Tylko czy to będzie miało sens? Tam są anomalie, już widzę. Ale się zmachałem. Co byś się tak zmachał, człowieku? Kurde, nie mam nikogo w pobliżu, kto by mi pomógł, ewentualnie.
Zapróbujemy. Nie, w Far Cry'u czy gdzieś zwykle się samemu odbija cały to, tylko to jest inny system strzelania, a ja szybko zdycham. Możemy spróbować, ale nie oczekiwałbym dużo. 4 wykrytych mam gdzieś. Tam jest. Au! Dobra. O, nie krwawię. Mam jeszcze jeden nabój. Jestem otoczony trochę. Ten płot jest moją ochroną tutaj. Au. Au. O, halo. Trawże. Na razie nie umarłem jeszcze. Ale kopniaka ma. Nasi już tu wbijają, dobra.
Zajęliśmy siedzibę renegatów.
Dobra.
Nasi bracia nie zginęli, musimy tylko przejąć kontrolę nad ścieżkami na bagna.
Zdobyte.
No już, odezwijcie się.
Dobra.
Już ruszamy.
Ah.
Bracie, bądźcie nie bardzo kojarzymy, co jest grane.
Zdobyte, proszę państwa, zdobyłem to sam. Dosłownie. Coś tu dla mnie jeszcze jest? Więc tak, szybko przeszukajmy sobie wszystkie zwłoki. Schowaj schowek w rurze. Dobra. A, tu jest jeszcze kontratak! O, o. Tędy.
Na otwartym terenie.
Walczyć na... Nie możemy im dać tego. Bierzmy tą spluwę. Zabity. Ale teraz tutaj tych zielonych kropeczek jest. Plecy dostałem.
Granat!
Dzięki za pomoc. Wpadnij kiedyś do bazy, odpłacimy ci za to.
Dobra.
Obiecuję.
Pięknie. Zdobyte.
Miejcie się na baczności.
Kontratak. Dobra, szybko wszystkie zwłoki wziąć.
To była niezła obrona.
Naprawdę zdobyliśmy właśnie to, co powinniśmy. Ale jestem z siebie zadowolony. Wyszło całkiem, całkiem dobrze. Cześć. Gdybym jeszcze miał amunicję do MP5 czegoś, to by było o wiele przyjemniej. Ale nikt nie ma tej amunicji. O, tu coś jest. Czy coś tutaj mamy? Tych już przeszukałem. Ale teraz tutaj dużo tych z czystego nieba jest. Ludziksów. No, coś dla mnie jeszcze. Z takiego bardziej exploringu. Nie. A co wy czekacie? Gdzie wy celujecie? To jest pytanie. Fajnie, że jak przytrzymam F, to przynajmniej to ten pokazuje mi przedmioty. To nie są w żaden ten sposób oznaczone te przedmioty. Wszyscy jakoś gotowi do obrony jeszcze kolejnej. Ej, daj mnie to. Zbrojenie mi się wydaje, że się polepszyło. Trzymam to F, ale nic tu nie ma. Naprawdę była tylko ta amunicja? Dobra, chyba to tyle. O, a nie, tego już przeszukałem. Ty masz kałasznikowa. I nie dasz. Dobra, zdobyliśmy to miejsce. Jaką teraz mamy misję w ogóle? Co to jest? Renegaci. My potrzebujemy misję. Misję, misję, misję. Zdobądź podejście do dróg prowadzących do świata zewnętrznego. Czyli co? Czyli gdzie? Czyli tu? Zdobyć przedmiot PDA. A tutaj. Aha, a to w ten sposób działa. Rozumiem. I tutaj będzie kolejna lokacja. Mutant. Tu są kto? Stalkerzy wszędzie. Mutant, renegaci. Czyste niebo. Cel południowe gospodarstwo. Czyli tutaj się też strzelają coś. Misje poboczne bardziej. Zanieś zebrane przedmioty dowódcy oddziału.
To tutaj. Odbierz swoją nagrodę. Odszukaj ulepszenie. Co to za ulepszenie? Aha. Odszukaj, czyli że sam muszę sobie znaleźć. Ale więc tak wygląda sytuacja chyba taktyczna. Odbijamy to jeszcze dziś. Tam jeszcze pójdziemy. To chcemy zrobić. To są poboczne. No. Dobra, to ja bym poszedł po schowek w róża. Jakoś. Tylko czy ja dobrze idę? Nie. Prędzej. Tam jest do jakiegoś mostu. Są te zwłoki. Mostem. Trochę się wypstrykałem, jak widzę. Choć nie, no to mam 300 kulek, dobra. Ale mój się teraz jakoś szybko męczy. Co ja mam? Jestem przepełniony itemami jakimiś? Że ja to powyrzucam. Tego nie potrzebuję w ogóle. Nie, no i tak tego nie sprzedam. No i co, teraz mogę A, dobra, już wiem, który znacznik ten pokazuje ilość mojego unoszenia. Byłem tego ciekawy. Tu mam. Są też moi. Dokładnie. Też jakoś dziwnie celują bez powodu. Teraz tędy, wzdłuż drogi, w dół. Kurde, jak GPS. W sumie PDA to jest taki GPS. Tutaj już? Ach, za szybko. Między drzewami. No. Jaki wielki bajoro. Tam jest jakaś wieża. Gdyby to było DayZ, to bym tam poleciał, ale jakoś niespecjalnie. O, tutaj gdzieś to jest. Mam nadzieję, że w przyszłości te schowki będą lepiej zaopatrzone na mnie. Przez wodę przechodzimy. Dobra, może się kiedyś przeczołgam przez to. A, dobra.
Teraz w rurze. Tu jest. Dobra. No to też mamy już z głowy. Co teraz możemy porobić? Nie no, wrócimy do bazy chyba już. Poleciałbym jeszcze tamto drugie, ale mój obecny internet nie pozwala na wrzucanie wielu odcinków. W sensie długich odcinków, więc po prostu lepiej chyba zrobić parę krótszych niż jeden potwornie długi. Przynajmniej w moim wypadku tak jest. Może jeszcze po to polecimy. Spróbujemy? Spróbujemy. Dobrze. Kurde, widzę, że jakoś cicho mnie nagrywa, ale nie jestem pewien, czego to jest wina. W ogóle. No może... O, O. Nie, teoretycznie powinno być lepiej, jak będzie... O, teraz ta kamerka. Tylko w teorii. Polecimy na to na górze, jest dopiero 15 minut odcinka. Więc jeszcze zdążę tutaj wrócić. I zamkniemy się jakieś 25 prawdopodobnie. Quick save. No. Lecimy dalej. Lecimy na trzecim. W ogóle strasznie rzadko tutaj mutanty są. Głównie jednak walczymy z ludźmi. Gdzie w późniejszym etapie... Ale to jest napromieniowane. Gdzie to było? O! P. Nie. Gdzie to było? U. Gdzieś tutaj był licznik Geigera. Co ja zrobiłem? Halo? No, jest jakoś... Nie wiem, A, rodzaj amunicji zmieniłem. Nie, nie chcę tej amunicji. O, tego jest najwięcej. Może dopiero jak schowam mogę wyjąć. O! Kurde, nie wiem jak się tam dostać. Quick save i mombo combo? Mombo combo. Nie, to zły pomysł. To jest mocno napromieniowane. Wracaj, wracaj, promieniowanie. No super, napromieniowałem się cały. Wódka, wódka, gdzie moja wódka? Pi. A, jeszcze jedną trzeba wypić. Koniec promieniowania, napij się wody. Dobra, super, narąbał się. Choć gdybym też wypił dwie takie flaszki, pewnie też bym się narąbał. Jednak nie pójdziemy tam. Tam trzeba mieć już skafander.
Dobra, schowaj ten licznik. Czy tam artefaktów wykrywać. Jakoś tak. Ja to się... Znowu było napromieniowane, bo pikało.
Czego potrzebujesz?
Ja chcę... Baza czystego nieba.
Lecę.
Ach.
Посту по три шкуры драть, так уроды и сволочи.
Odbierzemy.
А как залез в жопу, так сразу люди, помогите!
Teraz co mogę odebrać? Czym mogę pomóc? Przyniosłem to dopiero co prosiłeś. Pierwsze. To jeszcze. Nie, ten nic nie ma. Nagroda, nagroda, o, nagroda, to się przyda. Nagroda na pewno jest jakaś cenniejsza.
Gość kusi. Interesuje cię handel?
Masz coś dla mnie. Kamizelka. <gasps> Wreszcie dostałem jakąś kamizelkę.
Powodzenia.
Czekajcie. No, wreszcie. No. No, wreszcie mamy kamizelkę jakąś. Ile to broni? 8, 8, 2, 2. Ewidentnie jest lepiej. W sumie są artefakty. Ewidentnie jest o wiele, wiele lepiej niż to. To tą krótkę też możemy sprzedać przy okazji.
Witaj. Interesuje cię handel? Bezpiecznej podróży.
To. Aha, to jest jego. To sobie weź. To sobie weź. Tego nie chcesz, tego nie chcesz. Kałacha za bardzo potrzebuję. 233. A od ciebie bym chciał... Bandaż? Granat. Co to za amunicja? Naboje 9,18. To chyba są do tego, prawda? Tak. Nie, no tego bandaż bym wziął. No. O. Prawowity słowiański przykuc. Będę włączyłem też latarkę, ale nie wiem, jak ją wyłączyć.
Он меня не насиловать собрался.
Muszę się bawić.
Блин, так не смешно же.
Może bym sobie coś ulepszył jeszcze. No ja strasznie chciałbym mieć amunicję do kałacha, ale to tak strasznie.
Co tam?
Ulepsz.
Powodzenia.
Ty, pistol. Wymiana lufy.
Na razie sobie tą klamkę trochę ulepszę. To by było fajnie wszystko sobie poulepszać. Modyfikacja mechanizmu zamka. Ile to daje? Szybkostrzelność. Celność. A to już jest drogie. O, kaliber zmienia. 5,56. 5,56. Ja nie mam takiej amunicji, prawda? 5,56. 5,56. Są wszystko strzelbowe, więc to raczej odpada. 5,56 też raczej nie. Jakiej normalnie jest amunicji? Normalnie jaką amunicją strzela? 5,45.
Если есть что починить,
Momencik.
Ciekawe, czy to jest jakaś łatwiejsza. Ja bym chciał tylko włączyć jeszcze latarkę. Używana apteczka. Aha. O, tym się zmienia. Dobra, to chyba kończymy już odcinek. Nie, chyba zakończymy w tym samym miejscu co zwykle, czyli tutaj. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych odcinkach i pa!